Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Kontynuujemy temat grobów znanych polskich pisarzy i poetów. Ponownie znajdujemy się na Starych Powązkach w Warszawie, gdzie pochowane są między innymi rodziny Henryka Sienkiewicza, Marii Konopnickiej, Marii Dąbrowskiej czy sam Bolesław Prus. Maciej Gąsiorowski, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Niedawno na Powązkach Wojskowych w Warszawie odbył się pogrzeb znanego dziennikarza i prezentera Janusza Weissa. Znany on był między innymi z prowadzenia teleturnieju Miliard w rozumie. Przed grobem dziennikarza można zobaczyć między innymi bardzo oryginalny wieniec w kształcie telefonu. Nawiązuje on do jego audycji w Radiu Z Dzwonię do pani pana w bardzo nietypowej sprawie. Na Powązkach Wojskowych w Warszawie pochowano także dziennikarza i prezentera dziennika telewizyjnego Adama Bronikowskiego. Pracował on w T V P w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt sześć. Był ojcem znanego śpiewaka operowego Marcina Bronikowskiego. Na tym samym cmentarzu pochowano także Ryszarda Strzeleckiego Gomułkę, syna Władysława Gomułki, czyli naszego byłego pierwszego sekretarza K C P Z P R. Spoczął on w grobie matki Zofii nieopodal grobu swojego ojca. Zdjęcia grobu pokażemy w kolejnym odcinku Niezapomnianych. W tragicznym pożarze w Trzcińcu w swoim domu zginął aktor Piotr Wysocki, znany między innymi z serialu Kariera Nikodema Dyzmy czy Czterej Pancerni i Pies. Jeśli chodzi o rocznicę, to pierwszego kwietnia minęła dwudziesta piąta rocznica śmierci znanego reżysera Janusza Nasfetera, który został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. drugiego kwietnia z kolei siedemdziesiąte urodziny obchodziłby reżyser Krzysztof Krauze. Został on pochowany na cmentarzu katolickim w Kazimierzu Dolnym. Odwiedzając Powązki Wojskowe w Warszawie, będąc w Alei Zasłużonych, natrafiliśmy na uprzątnięty grób aktora Emiliana Kamińskiego. Na grobie twórcy Teatru Kamienica pojawiły się między innymi bazie oraz wzruszająca tabliczka. Niestety nagrobka nie doczekał się jeszcze Ludwik Dorn. Niedługo minie pierwsza rocznica śmierci byłego marszałka Sejmu. Uprzątnięty grób ma natomiast generał Mirosław Hermaszewski. Na grobie naszego jedynego kosmonauty pojawiła się piękna biało-czerwona szachownica oraz biało-czerwone kwiaty.
Odcinek zacznę od Henryka Sienkiewicza. Autor trylogii W pustyni i w puszczy czy Krzyżaków pochowany jest w sarkofagu w archikatedrze świętego Jana Chrzciciela w Warszawie. Pisarz spoczywa w specjalnym sarkofagu w kryptach. Jego syn, również Henryk, spoczywa natomiast w Chełmcach koło Oblęgorka, czyli miejscowości, gdzie znajduje się Muzeum Henryka Sienkiewicza. Pierwszą żoną pisarza była Maria Kazimiera z Szetkowskich. Para ślub wzięła osiemnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku w kościele Zgromadzenia Panien Kanoniczek przy Placu Teatralnym. Małżeństwo nie trwało jednak długo, gdyż dziewiętnastego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku Maria zmarła na gruźlicę w uzdrowisku Falkenstein. Miała tylko trzydzieści jeden lat. Została pochowana na Starych Powązkach w Warszawie. Dwa lata przed śmiercią urodziła córkę Jadwigę, która została tłumaczką literatury francuskiej i angielskiej, była także malarką oraz poetką. Wyszła za mąż za Tadeusza Korniłowicza, psychologa, pisarza, działacza ochrony przyrody, taternika grotołaza, ratownika górskiego i pułkownika Wojska Polskiego. Kawaler Virtuti Militari został zamordowany w Kijowie przez N K W D, był więźniem Kozielska. Jego ojciec, Edward Korniłowicz, był znanym lekarzem psychiatrą. Jego braćmi byli Władysław, ksiądz związany z zakładem dla niewidomych w Laskach, który zmarł na guza mózgu i został pochowany w kościele świętego Marcina w Warszawie. Ma także symboliczny grób na cmentarzu leśnym w Laskach. Kazimierz, który był działaczem społecznym, żołnierzem Legionów Polskich, który zginął w czasie bombardowania Lublina i został pochowany na miejscowym cmentarzu wojskowym. Oraz Rafała, który podobnie jak reszta Korniłowiczów pochowany jest na Starych Powązkach. W grobie Marii Sienkiewicz pochowana jest także jej wnuczka, również Maria, która była tłumaczką, autorką książek o dziadku. Po śmierci pierwszej żony Henryk Sienkiewicz ożenił się z Marią Wołodkowicz, przybraną córką odeskiego bogacza Konstantego Wołodkowicza. Para rozstała się jednak miesiąc po ślubie. Unieważnienie małżeństwa nastąpiło trzy lata po ślubie dzięki interwencji papieża. Trzecią żoną pisarza została Maria Babska, która była jego cioteczną siostrzenicą. Prawnukiem Henryka Sienkiewicza jest obecny polityk Platformy Obywatelskiej, były minister spraw zagranicznych Bartłomiej Sienkiewicz. W odcinku o malarzach opowiadałem o Stanisławie Ignacym Witkiewiczu, Witkacym, czyli autorze słynnych Szewców. Teraz przedstawię wam jego dalszą rodzinę.
Jego dziadek Ignacy Witkiewicz pochowany jest w Tobolsku. Jego córka Aniela Witkiewiczowa była żoną Bolesława Jałowieckiego. Ich syn Mieczysław Jałowiecki był delegatem rządu polskiego w Gdańsku w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście dwadzieścia. Zakupił dla Polski Westerplatte. Zmarł w Buckingham pod Londynem, gdzie został pochowany. Z inicjatywy rodziny, wspartej przez premiera Mateusza Morawieckiego, piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Gdańsku odbył się uroczysty pochówek Mieczysława oraz jego żony Zofii. Para została pochowana na cmentarzu Srebrzysko w Gdańsku. Ich córka Aniela była żoną polityka Tadeusza Beliny. Para spoczęła na Starych Powązkach w Warszawie. Druga córka, Jadwiga, była żoną Władysława Żukowskiego, polskiego przemysłowca i polityka. Para miała córkę Teresę, która wyszła za mąż za Ryszarda Świętochowskiego. Zmarła w Jaffie w Izraelu. Z kolei Ryszard Świętochowski został zamordowany w Auschwitz. Druga córka, Jadwiga, wyszła za generała Kazimierza Sosnkowskiego. Została pochowana na Starych Powązkach w Warszawie. Ciało jej męża skremowano w zakładzie znajdującym się na Mont Royal w Montrealu. Początkowo, zgodnie z ostatnią wolą zmarłego, urnę z jego prochami złożono w paryskim kościele świętego Stanisława. Generał chciał być pochowany jak najbliżej Polski. Nieco później szczątki Sosnkowskiego zostały przewiezione do grobowca Polskiego Towarzystwa Historyczno-Literackiego na cmentarzu w Montmartre pod Paryżem. dwunastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku urnę z jego prochami sprowadzono do Polski, złożono w podziemiach Bazyliki Świętego Jana Chrzciciela w Warszawie. A teraz opowiem wam o Marii Konopnickiej, jej mężu, ośmiorgu dzieci oraz o tym, jak to stała się ikoną L G B T. Maria Konopnicka dziesiątego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku w kościele Świętego Mikołaja w Kaliszu poślubiła Jarosława Konopnickiego herbu Jastrzębiec. Został on pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. Jego grób jest w dość opłakanym stanie. W czasie ośmiu lat małżeństwa Maria urodziła mu ośmioro dzieci. Byli to Tadeusz, także pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie, bliźnięta Stefan i Władysław, Stanisław, także spoczywa na Starych Powązkach, Zofia, Helena, Jan oraz Laura. Na Starych Powązkach w Warszawie spoczywa także siostra pisarki Wanda Gorczyńska.
Grób rodziców Marii Konopnickiej z domu Wasiłowskiej znajduje się w Kaliszu. Okazało się, że Maria Konopnicka miała życiową partnerkę. Była nią Maria Dulębianka, malarka, pisarka, publicystka, feministka i działaczka społeczna. Początkowo została ona pochowana w grobowcu Marii Konopnickiej na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku jej trumnę przeniesiono do nowo założonego cmentarza Obrońców Lwowa. Jej bratanicą była aktorka Maria Dulemba, czyli córka jej brata Adolfa Dulemby. Pochowana jest ona w Alei Zasłużonych na Starych Powązkach w Warszawie. A teraz opowiem wam o Marii Dąbrowskiej oraz jej rodzinie. Pisarka, autorka książki Noce i Dnie, za którą nominowana była aż pięciokrotnie do Nagrody Nobla, została pochowana w Alei Zasłużonych na Starych Powązkach w Warszawie. Była ona córką Józefa Szumskiego, powstańca styczniowego, administratora majątków ziemskich oraz Ludomiry z Gałczyńskich. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku poślubiła majora Wojska Polskiego Mariana Dąbrowskiego, działacza socjalistycznego, zaprzyjaźnionego z Józefem Piłsudskim. Ponieważ uważali oni swój związek za nowoczesny, nie rościli sobie praw do wyłączności. W związku z czym w tysiąc dziewięćset szesnastym roku Maria Dąbrowska nawiązała kilkumiesięczny romans z malarzem Henrykiem Szczygalskim, który pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie. Po śmierci męża w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku towarzyszem Marii Dąbrowskiej został na wiele lat, aż do jej śmierci, Stanisław Stępkowski, dawny ziemianin, bibliotekarz i wolnomularz. On także pochowany jest na Starych Powązkach w Warszawie, podobnie jak mąż Dąbrowskiej, Marian Dąbrowski. Jeśli chodzi o Marię Dąbrowską, to trumnę z jej zwłokami wystawiono w sali kolumnowej Pałacu Prymasowskiego. W testamencie pisarka poprosiła o katolicki pogrzeb oraz pochowanie ją razem z matką i poległą w Powstaniu Warszawskim siostrą Jadwigą Szumską, polonistką, żołnierzem Armii Krajowej. Jej druga prośba nie została jednak spełniona. Maria Dąbrowska miała jeszcze siostrę Helenę oraz braci Jana, Adama, Stanisława i Bogumiła. Bogumił Szumski był pułkownikiem kawalerii Wojska Polskiego, działaczem niepodległościowym, kawalerem Orderu Virtuti Militari. Matka, siostra oraz brat Marii Dąbrowskiej pochowani są we wspólnym grobie na Starych Powązkach w Warszawie. Będąc na Starych Powązkach w Warszawie, łatwo natrafić na przepiękny grób Bolesława Prusa, który tak naprawdę nazywał się Aleksander Głowacki. Autor Lalki czy Faraona Urodził się w rodzinie Antoniego Głowackiego, dworskiego ekonoma o szlacheckich korzeniach. Swój późniejszy pseudonim literacki zaczerpnął z nazwy rodowego herbu Prus jeden. Jego matką była Apolonia z Trębińskich. Bolesław Prus miał także o trzynaście lat starszego brata Leona, nauczyciela historii, który został pochowany na cmentarzu przy ulicy Lipowej w Lublinie. Bolesław Prus zmarł w wieku sześćdziesięciu czterech lat na atak serca. Jego pogrzeb zgromadził tłumy wielbicieli talentu pisarza i przerodził się w wielką manifestację patriotyczną. Jego żoną była Oktawia Trębińska. Para miała adoptowanego syna Emila Trębińskiego, którego nazywano Psujak. Zmarł on jednak w bardzo młodym wieku. Zastrzelił się przed drzwiami swojej ukochanej. Adoptowany syn oraz żona Bolesława Prusa spoczywają razem z pisarzem we wspólnej mogile. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowany jest także nieślubny syn pisarza. Był nim Jan Bogusz Sacewicz, pochodzący z romansu pisarza z wdową po lekarzu Aliną z Jeńców Sacewiczową. Jan został inżynierem, walczył w Powstaniu Warszawskim, dostał się później do niewoli i zmarł w Oflagu w Lubece w Niemczech. Kolejną znaną pisarką, o której wam opowiem, była Eliza Orzeszkowa, która spoczęła na cmentarzu Farnym w Grodnie. Autorka Nad Niemnem także była nominowana do Nagrody Nobla w dziedzinie literatury. Było to w tysiąc dziewięćset piątym roku. W grobie pisarki pochowany jest także jej drugi mąż, adwokat Stanisław Nahorski. Pierwszym mężem Elizy Orzeszkowej był Piotr Orzeszko. Pisarka wyszła za niego w wieku niespełna siedemnastu lat. Był on ziemianinem z powiatu kobryńskiego. Para zamieszkała w Ludwinowie. Tam w czasie powstania styczniowego ukrywał się Romuald Traugutt. Niestety po donosie służby Piotr Orzeszko został aresztowany i zesłany na Sybir. Powrócił do kraju po amnestii w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku. Zmarł w tysiąc osiemset siedemdziesiątym czwartym roku w szpitalu ewangelickim w Warszawie. Eliza Orzeszkowa nie wróciła jednak do męża, przeprowadziła się do Milkowszczyzny. Wszczęła także proces o stwierdzenie nieważności małżeństwa. Dzięki pośrednictwu kanoników uzyskała je w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Bruno Schulz, pisarz i rysownik żydowskiego pochodzenia, autor sklepów cynamonowych i sanatorium pod Klepsydrą. Był nieślubnym trzecim i najmłodszym dzieckiem Jakuba Schulza, kupca bławatnego, i Henrietty Kuchmarker, córki zamożnego handlarza drewnem. Bruno Schulz zginął rozstrzelany około stu metrów od swojego pierwszego domu rodzinnego przy rynku w Drohobyczu. Było to na terenie getta. Pisarz szedł po chleb i natrafił na tak zwaną dziką akcję gestapowców mordujących Żydów na ulicy w odwecie za postrzelenie jednego z Niemców. Co ciekawe, Bruno Schulz następnej nocy miał uciekać z getta i wyjechać do Warszawy. Narcyza Żmichowska, powieściopisarka i poetka, autorka Poganki, uważana za jedną z pierwszych polskich feministek. Uczyła się w pensji Zuzanny Wilczyńskiej. Zarówno Żmichowska, jak i Wilczyńska pochowane są na Starych Powązkach w Warszawie. Nauczycielką Narcyzy Żmichowskiej była także Klementyna Hoffmanowa z domu Tańska, która pochowana jest na cmentarzu Père Lachaise w Paryżu. Była ona pisarką, tłumaczką, redaktorką i działaczką społeczną. Uważana jest ona za pierwszą Polkę utrzymującą się z własnej pracy twórczej i pedagogicznej, a także jedną z pierwszych polskich pisarek tworzących utwory dla dzieci i młodzieży. W tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku poślubiła Karola Boromeusza Hoffmana, pisarza politycznego, historyka, prawnika i wydawcę. Po śmierci Klementyny, zmarła ona na raka piersi, poślubił Matyldę Dunin-Wąsowicz i przeniósł się do Drezna, gdzie zmarł. Matylda poślubiła później Karola Jordana i miała z nim czworo dzieci. Córka Konstancja poślubiła hrabiego Tomasza Stadnickiego, który spoczął na cmentarzu Łyczakowskim. Z kolei ojcem Klementyny Hoffmanowej był Ignacy Tański, urzędnik państwowy, dramatopisarz, poeta, tłumacz i mason. Matką była z kolei Marianna Szczępińskich. Matka Klementyny Hoffmanowej pochowana jest na Starych Powązkach w Warszawie obok grobu innej ze swoich córek, Marianny Herman, której mężem był Jan Nepomucen, kapitan Armii Królestwa Polskiego. Inną siostrą Klementyny Hoffmanowej była Aleksandra Terczewska. Spoczęła ona razem z mężem na cmentarzu w Pęcicach. Jej zięciem był Aleksander Radwan, który spoczywa na Starych Powązkach w Warszawie. A teraz opowiem wam o Stefanie Żeromskim oraz o jego dwóch żonach. Stefan Żeromski, oprócz tego, że był pisarzem, był także prezydentem Rzeczpospolitej Zakopiańskiej. Był czterokrotnie nominowany do Nagrody Nobla w dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim, dwudziestym trzecim i dwudziestym czwartym roku. Był autorem takich powieści jak Przedwiośnie, Ludzie bezdomni, Dzieje grzechów, Popioły, Siłaczka czy Syzyfowe prace. Został pochowany na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie. Prawdopodobnie nie mógł spocząć na Starych Powązkach z powodu życia z inną kobietą bez rozwodu. Jego żoną była Oktawia Radziwiłłowicz, z którą miał syna Adama.
który zmarł w bardzo młodym wieku w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku w Nałęczowie, gdzie się leczył. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku trumnę z jego ciałem przeniesiono z cmentarza parafialnego w Bochotnicy do mauzoleum w Nałęczowie, które zaprojektował Jan Koszyc-Witkiewicz, kuzyn Stanisława Ignacego Witkiewicza, czyli Witkacego. Drugą partnerką życiową pisarza była Anna Żeromska, malarka. Miał z nią córkę Monikę, także malarkę. Anna Zawadzka, bo tak naprawdę się nazywała, nie była jednak jego oficjalną żoną. Stefan Żeromski zapisał ją jednak w testamencie jako swoją żonę, dzięki czemu mogła po nim dziedziczyć. Stefan Żeromski pochowany jest na cmentarzu ewangelicko-reformowanym w Warszawie. Tam także spoczywa jego ukochana partnerka oraz córka. Gabriela Zapolska, autorka Moralności Pani Dulskiej. Właściwie nazywała się Maria Gabriela Janowska z domu Piotrowska herbu Korwin. Przez dwanaście lat była ona żoną porucznika Gwardii Carskiej, młodego ziemianina ze Żmudzi, Konstantego Śnieżko-Błockiego herbu Leliwa. Drugim mężem pisarki był malarz Stanisław Janowski herbu Ślepowron. Został on pochowany na cmentarzu Rakowickim. W tym samym grobie pochowana jest także jego siostra Bronisława Rychter-Janowska, także malarka. Sama Gabriela Zapolska spoczywa na cmentarzu Łyczakowskim we Lwowie. Wróćmy na Stare Powązki w Warszawie, gdzie w Alei Zasłużonych pochowany jest Władysław Reymont. Jego matka Antonina spoczywa nieopodal syna. Władysław Reymont tak naprawdę nazywał się Stanisław Władysław Rejment. Zanim został pisarzem światowej sławy, w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery uczył się zawodu krawieckiego w Warszawie, po czym został czeladnikiem. W latach osiemdziesiąt cztery osiemdziesiąt osiem był aktorem wędrownych grup teatralnych, a następnie w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy dzięki protekcji ojca Józefa Reymenta, który był organistą, znalazł zatrudnienie jako niskiej rangi funkcjonariusz Kolei Warszawsko-Wiedeńskiej. To właśnie wówczas wykonywania swoich obowiązków trzynastego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku uległ wypadkowi kolejowemu. Trafił do szpitala z dwoma złamanymi żebrami, jednak w raporcie lekarskim napisano, że pisarz złamał aż dwanaście żeber oraz miał inne kontuzje ciała i nie było wiadomo, czy będzie mógł dalej pracować. Notkę szpitalną sfałszował doktor Jan Roch Raum, dzięki czemu Reymont dostał wysokie odszkodowanie w wysokości trzydziestu ośmiu tysięcy pięciuset rubli. Kto wie, czy gdyby nie postawa doktora Rauma, który spoczął na Starych Powązkach w Warszawie, niestety nie wiadomo dokładnie, gdzie jest jego grób, to byśmy poznali twórczość Władysława Reymonta. Dzięki temu, że Reymont dostał tak wysokie odszkodowanie, mógł poświęcić się pisaniu, dzięki czemu mamy Chłopów czy Ziemię Obiecaną. piątego lipca tysiąc dziewięćset drugiego roku w Krakowie Władysław Reymont ożenił się z Aurelią Szabłowską. W tym samym roku umarł także brat pisarza Franciszek. Jeśli chodzi o Nagrodę Nobla za Chłopów, to Reymont otrzymał ją w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, czyli rok przed swoją śmiercią. Pisarz zmarł w swoim mieszkaniu przy ulicy Górnośląskiej. Trumna z ciałem Reymonta trafiła później do katedry Świętego Jana i była wystawiona na widok publiczny. Na Starych Powązkach w Warszawie pochowany jest także Bolesław Leśmian. Szerzej o poecie opowiadałem w odcinku o skandalach na pogrzebach. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Za tydzień kontynuować będziemy temat polskich pisarzy oraz poetów. Tym razem zobaczycie groby twórców, którzy zmarli po drugiej wojnie światowej. Wybierzemy się między innymi na Powązki Wojskowe w Warszawie. Do zobaczenia.